Dziś w programie. Głośno na Centralnym Poligonie Sił Powietrznych w Ustce. Przeciwlotnicy prowadzą strzelania testowe zmodernizowanych zestawów Newa S C. Program modernizacji uzbrojenia naszego wojska nabiera tempa. Przyjrzymy się bliżej Polskiej Grupie Zbrojeniowej, głównemu wykonawcy zamówień Ministerstwa Obrony Narodowej. W cyklu A B C modernizacji armii L jak Liwiec, polski radar rozpoznania artyleryjskiego.
Tiger sześć dwa wykonuj z kursem trzy pięć zero, flight level jeden dwa zero.
Dobrawa zero trzy, Dobrawa zero trzy to Gargule sześćdziesiąt dziewięć. Wykonać strzelanie bojowe.
Pięć minut.
Centralny Poligon Sił Powietrznych w Ustce. Bliskość morza sprawia, że jest to jedyne miejsce w Polsce i jedno z niewielu w Europie, gdzie mogą odbywać się strzelania rakietowe na duże odległości. Tu przeprowadzono też testy nowej broni, zmodernizowanych zestawów przeciwlotniczych Newa S C.
Znajdujemy się na Centralnym Poligonie Sił Powietrznych, gdzie e, zadania wykonują wszystkie rodzaje wojsk. Przede wszystkim e, obrona przeciwlotnicza.
Cykl przygotowania długi, sam cykl strzelania z kolei bardzo krótki, liczony w minutach. Także przystępując do tych strzelań, szczególnie obsługi, które trenowały wiele miesięcy, no, bardzo przeżywały, czy te strzelania im wyjdą, czy się udadzą.
W B jeden i wykonuj w lewo na kurs bojowy, kurs jeden osiem zero.
Zespół oficerów bezpieczeństwa nadzoruje przebieg ćwiczenia i od tego zespołu zależy moment rozpoczęcia ćwiczenia, jak i zakończenia strzelań bojowych.
Stratus, rozkaz. Orlica, Kubek, Kołacz, Mikita, przygotować się do strzelań bojowych doświadczalnych.
Kołacz, rozkaz. Mikita, rozkaz.
Stratus, rozkaz. Orlica, gotowość G sto dwadzieścia, przygotować się do strzelań bojowych doświadczalnych.
Orlica, rozkaz. Orlica gotowy do strzelań bojowych doświadczalnych, sprzęt sprawny, łączność sprawna, rakiety bojowe na stanowisku.
trzydziesty siódmy Dywizjon Rakietowy Obrony Powietrznej z Sochaczewa, wchodzący w skład trzeciej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej. Strzelał tak zwane strzelania bojowe doświadczalne.
Które są końcowym elementem odbioru stacji naprowadzania rakiet z remontów z modyfikacją. Odbiór stacji kończy się po skończeniu tych strzelań, które mają wykazać, czy stacje są zdatne, zdolne do prowadzenia działań bojowych.
Uwaga, nieprzyjaciel z kierunku północnego w składzie dwóch, azymut dwa, odległość pięćdziesiąt cztery.
Orlica, gotowość bojowa numer jeden.
Orlica rozkaz.
Orlica, poszukiwać cel z kierunku północnego w składzie dwóch. Cel nieprzyjaciel. Lewy dla ciebie.
Orlica rozkaz.
W przeciągu mojej służby rzeczywiście zaczynałem na Newie takiej analogowej, bardzo dawno temu, bo już trzydzieści z górą lat. I ta Newa wówczas znajdowała się na czterech kabinach, kolumny, kolumnie antenowej i czterech wyrzutniach. Zużywała bardzo dużo energii i potrzebowała do obsługi około osiemdziesięciu ludzi. W tej chwili zmodernizowano zestaw rakietowy typu Newa na Newę zupełnie nowej generacji i, i rzeczywiście jest to taka atrakcyjna trzydziestolatka. Elementy analogowe zastąpiono techniką cyfrową, zmniejszono ilość funkcyjnych potrzebnych do obsługi tego zestawu, zwiększono jego niezawodność, jak i skuteczność zwalczania nowoczesnych środków napadu powietrznego przeciwnika. Również zmniejszono ilość zużywanej energii elektrycznej i to wielokrotnie.
Uwaga, z kierunku północnego cel nieprzyjaciel. Pojedynczy, azymut trzysta pięćdziesiąt sześć, odległość siedemdziesiąt, wysokość dziewięć.
Orlica w gotowości bojowej numer jeden. Sprawny dwoma kanałami, położenie bojowym dwa, brak obiektów pływających i latających w sektorze strzelania.
Orlica poszukiwać, azymut zero, odległość trzydzieści pięć, cel nieprzyjaciel.
Orlica rozkaz.
Pierwszy raz uczestniczyłam w strzelaniach bojowych po tej stronie, jako oficer strzelający. Wcześniej widziałam je tylko z zewnątrz, tak? Jednak towarzyszył temu zupełnie inne emocje, ale dzięki temu, że trenowaliśmy wcześniej na celach realnych, wiedzieliśmy, jaki będzie harmonogram strzelań, było to troszeczkę łatwiejsze, jednak sama godzina strzelań przyniosła dużo emocji.
Orlica jest cel. zero trzydzieści dwa dwadzieścia.
Stratus, cel prawidłowy śledzić.
Orlica śledzę cel.
Orlica, zniszczyć cel dwoma serią.
Orlica rozkaz dwoma serią. Orlica pierwsza start. Start przeszedł, jest przechwyt, jest R K.
Stratus.
Cel manewruje.
Orlica druga start.
Stratus.
Orlica zniszczył cel zero jedenaście dwa, rozchód dwa.
A, Orlica, gratuluję, super.
Orlica.
Zostało nam postawione dwa zadania do zniszczenia celu. Pierwszy cel zniszczyliśmy jedną rakietą, drugi cel również jedną rakietą, także wystrzeliłam dwie bojowe rakiety. Emocje do, przyszły dopiero po strzelaniach. Na początku byłam bardzo skupiona, nie było takiego mocnego stresu, dopiero po tym strzelaniu już taki stres jak opadł, to było, była ten chwila refleksji i dopiero tak można było przemyśleć dokładniej to wszystko, co się działo.
Leńca trzy. Przeciwnik, odległość trzysta metrów. Przygotuj się do wykonania środek.
Przesunąć ogień na godzinę pierwszą. Wszystkie środki ogniowe na godzinę pierwszą.
Centralny Poligon Sił Powietrznych jest to poligon przede wszystkim trzeba nazwać specjalistyczny, ponieważ wykonujemy tutaj zadania przede wszystkim związane z obroną przeciwlotniczą. Wykonują tutaj wszystkie rodzaje wojsk od kalibrów dwanaście siedem po pięćdziesiąt siedem milimetrów i wojska zmechanizowane sto dwadzieścia milimetrów haubiczne w ramach działań lotniczych powietrze-powietrze, powietrze-woda. Te zadania wykonują nasi piloci. Marynarka wojenna w ramach zabezpieczenia tych ćwiczeń szczególnie wspomaga nas jako centralny poligon w ramach zabezpieczenia strefy morskiej. Cała atrakcja również tego poligonu polega na tym, że te działania można wykonywać jednocześnie, tak jak wykonuje w chwili obecnej siódma Brygada na innych stanowiskach, które występują na centralnym poligonie wzdłuż wybrzeża morskiego, można wykonywać też inne zadania w strefę morską.
Celem naszym jest jak najskuteczniej wykonać strzelania, a obsługi za punkt honoru sobie stawiają zawsze, żeby zrobić tak najlepiej. Każdy operator sprawdza sam siebie w tym momencie, swoje umiejętności, bo jeżeli jeden elemencik gdzieś ulegnie no, zawaleniu, to zawali się cały system niestety. To jest tak skomplikowana maszyneria.
Dzięki wielogodzinnym treningom podczas strzelań bojowych nie było strachu takiego, że coś się nie uda, nie wyjdzie. Wiedziałam, jakie czynności po kolei mam wykonać, mimo że od komendy do zniszczenia celu jest kilka sekund do startu pierwszej rakiety, ale nie było takiej obawy, że coś nie wyjdzie, bo było wiadomo, co po kolei trzeba zrobić, jakie czynności wykonać.
Wszystkie zadania ogniowe zostały wykonane na ocenę bardzo dobrą, nie wystąpiły naruszenia warunków bezpieczeństwa podczas strzelań bojowych. Ogólnie ćwiczenie zostało ocenione na ocenę bardzo dobrą.
Strzelania wykazały, że sprzęt jest zdolny do działań bojowych. Będzie trwać jeszcze proces badań, bo analitycy, specjaliści będą porównywać parametry, będą je analizować, ale już po tych wynikach widać, że, że jest dobrze, że stacje są gotowe do, do działań bojowych.
Program modernizacji polskich sił zbrojnych nabiera tempa. W dwa tysiące szesnastym roku Ministerstwo Obrony Narodowej będzie dysponowało co najmniej dwoma procentami P K B przeznaczonymi na inwestycje w armię. Głównym filarem i najważniejszym wykonawcą publicznych zamówień jest powstała w dwa tysiące trzynastym roku Polska Grupa Zbrojeniowa. P G Z to skonsolidowane sześćdziesiąt cztery spółki związane z przemysłem obronnym. Od jej sprawności i skuteczności działania zależy wykonanie ministerialnych planów modernizacyjnych, a co za tym idzie bezpieczeństwo naszego kraju.
Dzięki powołaniu Polskiej Grupy Zbrojeniowej było możliwe połączenie potencjału rozproszonych dotychczas spółek produkcyjnych, usługowych. Dzięki temu obejmujemy swoją działalnością praktycznie cały asortyment, jaki jest niezbędny do funkcjonowania polskiej armii. Jesteśmy także w stanie serwisować te urządzenia. Polską Grupę Zbrojeniową skonstruowano w rekordowym tempie jednego roku, ale ten rok nie został poświęcony tylko na konstruowanie grupy. Szereg przedsięwzięć, które udało nam się zrealizować, chociażby te związane z finansowaniem zleceń z Ministerstwa Obrony Narodowej, jak amunicja, amunicja w Mesku. To dwieście milionów pożyczonych spółkom, to ponad sto milionów gwarancji. To przygotowanie do realizacji modernizacji Leoparda, to przygotowanie się do projektu Miecznik Czapla, to przygotowanie szeregu konsorcjów, chociażby dotyczącego Narwi, Wisły, to przygotowanie konsorcjum dotyczącego B S L i.
Plan modernizacji uzbrojenia naszego wojska Ministerstwo Obrony Narodowej realizuje poprzez zamówienia w konkretnych programach. Ostatnio śledziliśmy rozstrzygnięcia w tak zwanym programie śmigłowcowym, ale zapadają również decyzje między innymi w sprawie obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Składa się na nią program zakupów systemu obrony średniego zasięgu, znanego pod kryptonimem Wisła, oraz krótkiego zasięgu Narew.
W Wiśle stworzyliśmy konsorcjum, którego zadaniem jest jednorodne występowanie wszystkich spółek jako, jako offsetobiorca.
To nam daje szansę na lepsze dyskusje z partnerem zagranicznym, na szersze wykorzystanie naszych technologii, ale również na pozyskanie technologii od offsetodawcy. Natomiast jeżeli chodzi o projekt Narew, to, to połączenie wspólnych wysiłków daje nam ambicje występowania jako integrator systemu. Wystąpiliśmy z propozycją do Ministerstwa Obrony Narodowej stanowienia dostawcy bezpośredniego systemu z założeniem produkcji rakiety na licencji zagranicznej.
Kolejny potężny program modernizacyjny uzbrojenia dotyczy naszej marynarki wojennej. W polskich stoczniach mają powstać w pełni wyposażone okręty o bardzo różnym przeznaczeniu. Są to między innymi niszczyciel min Kormoran dwa, okręty patrolowe z funkcją zwalczania min Czapla oraz okręty obrony wybrzeża Miecznik.
Rozpoczęcie bardzo ambitnego programu modernizacji polskiej marynarki zbiegło się z istotnymi przekształceniami w polskim sektorze stoczniowym, w tym kontrolowanym przez Polską Grupę Zbrojeniową. Właśnie przeprowadzone inwestycje, restrukturyzacje doprowadziły do tego, iż dzisiaj możliwe jest produkowanie w Polsce bardzo zaawansowanych jednostek. Zostaliśmy zaproszeni do udziału w postępowaniu dotyczącego Miecznika i Czapli. Jest program dotyczący holowników. Dzisiaj wszystkie te projekty jest w stanie wykonywać polski przemysł. Tu warto jeszcze dodać też produkcję jednostek Kormoran, które wykonywane są w konsorcjum Stoczni Remontowej, jak również należącego do grupy Centrum Techniki Morskiej. Udział spółek w Polskiej Grupie Zbrojeniowej stwarza dla nich zupełnie inne perspektywy funkcjonowania i rozwoju. Silna pozycja negocjacyjna grupy, jeden partner polskiego Ministerstwa Obrony Narodowej, to zupełnie inna przestrzeń do dyskusji z dostawcami zagranicznymi. Tu świetnym przykładem jest współpraca pomiędzy zakładami w Zielonce a, a koncernem Kongsberg, która tak naprawdę otwiera drogę do pozyskania nowych technologii, do przejścia z ambitnej, aczkolwiek wygasającej produkcji czy usług dotyczących modernizacji sprzętu postradzieckiego, otwarcie się na nowe, nowe zachodnie technologie. Udział w tak ambitnych przedsięwzięciach wymaga określonych inwestycji. Polska Grupa Zbrojeniowa przygotowała szereg takich planów, to chociażby modernizacja zakładów w Pionkach, przygotowanie się do modernizacji zakładów w Poznaniu, jeżeli chodzi o centrum, centrum silnikowe. To, to szereg przedsięwzięć inwestycyjnych, które są niezbędne dla realizacji tak skomplikowanych zadań produkcyjnych. Ale to również rozmowy z partnerami zagranicznymi, to także pozyskiwanie technologii. Jesteśmy w trakcie negocjacji zadań offsetowych związanych z kluczowymi zamówieniami dla polskiej, dla polskiej armii. Te dobre wiadomości pojawiają się co, co chwila, ale co najważniejsze, one tworzą dobre, stabilne miejsca pracy dla osób współpracujących z naszymi zakładami. Do tego grona szesnastu i pół tysiąca pracowników należy doliczyć naszych kooperantów. To w sumie około trzydziestu czterech tysięcy osób, pracujących na rzecz przemysłu zbrojeniowego. To trzydzieści cztery tysiące osób tworzących siłę polskiej gospodarki. Polska Grupa Zbrojeniowa daje im szansę funkcjonowania na zupełnie innym, innym poziomie, ale co najważniejsze, te miejsca pracy są, e, są stabilne, związane z długofalowymi zamówieniami z polskiej armii.
W cyklu A B C modernizacji armii L jak Liwiec. Radar rozpoznania artyleryjskiego Liwiec jest to nowoczesny radar wielofunkcyjny, którego podstawowym zadaniem jest wykrywanie granatów moździerzowych i pocisków artyleryjskich w locie. Jest to pierwszy radar polskiej produkcji o nieruchomej antenie z w pełni sterowaną charakterystyką antenową. Radar rozpoznania artyleryjskiego Liwiec jest w stanie z odległości kilku kilometrów wykryć pocisk wystrzelony z działka o kalibrze dwudziestu trzech milimetrów. Wielką zaletą Liwca jest jego mobilność. Umieszczono go na podwoziu ciężarówki Jelcz sześć sześć dwa z opancerzoną, przeznaczoną dla czterech osób kabiną. W środku zamontowano system łączności oraz podstawowy system zarządzania polem walki. Mimo imponujących rozmiarów radar obsługuje zaledwie trzyosobowa załoga, dowódca, technik operator i mechanik. W ciągu kilku minut dobrze wyszkolona obsługa rozstawia urządzenie i przygotowuje do prowadzenia rozpoznania. Radar to oczy artylerii, które skierowane są daleko w głąb pola walki. Zasięg Liwca wynosi kilkadziesiąt kilometrów. Na podstawie analizy odcinka lotu wystrzelonego pocisku radar potrafi precyzyjnie określić jego trajektorię. Na tej podstawie jest w stanie podać miejsce, z którego pocisk został wystrzelony oraz gdzie dany pocisk uderzy. Dla artylerii są to dane bezcenne. Umożliwiają jej skuteczną obronę oraz określenie nawet najlepiej zamaskowanych celów. Pierwszy egzemplarz Liwca trafił na uzbrojenie naszej armii w dwa tysiące dziewiątym roku. Razem z polskim kontyngentem wojskowym służył w Afganistanie. Dzięki pochodzącym od Liwca informacjom można było ostrzegać żołnierzy o wystrzelonych przez talibów pociskach, zanim spadły na bazę.